Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, na kanale Mega Zdrapki. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z nową zdrapką, jaka weszła niedawno w Belgii. Zdrapka nosi nazwę Lucky Star, czyli Szczęśliwa Gwiazda. Jeśli chodzi o szatę graficzną, no to mi się bardzo podoba. Jest to tak jakby taka gwiazda, jakby płatek śniegu. Bardzo fajna. Jeszcze w ogóle nie wiem, jak się ją drapie. Jeśli chodzi o wygrane, to tabela wygranych jest troszeczkę dziwna. Tutaj właśnie szukamy trzech takich samych symboli, jest taka legenda z wygranymi. Plus jeszcze szukamy worka. Jeżeli znajdziemy worek, to automatycznie wygrywamy 30 euro. I takich wygranych, zobaczcie, jest aż 50 tysięcy. Także bardzo dużo. Myślę, że jest szansa trafić na worek. Także zdrapka kosztuje 3 euro, a możemy wygrać łatwo 30 euro. Jest bardzo dużo zwrotów, 275 tysięcy i później tych wyższych wygranych 6, 9. No tutaj jest troszeczkę malutko. Tak jak mówiłem, tych 30 jest dużo. Jedna główna wygrana i tutaj jeszcze 10 razy po 3000 euro. Także no będziemy próbować. Na tą premierkę zakupiłem 5 sztuk. Są to zdrapki z różnych punktów Lotto. Także mamy 5 zdrapek po 3 euro, czyli wkład 15 euro, plus jeszcze taki bonusik w postaci polskiej zdrapki, czyli Boom 777 z numerem 16. Także zobaczymy, trzymajcie mocno kciuki. Jeśli chodzi o zasady, no to tutaj właśnie nie wiem dokładnie, gdzie tutaj się drapie. Bonus mamy tutaj na środku, czyli tutaj szukamy worka, a tutaj właśnie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć gier i w każdej osobno musimy znaleźć, tak mi się wydaje, po 3 identyczne symbole. Także za chwileczkę zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Także zaczynamy. Także na początek wziąłem zdrapkę z numerem 19. Tak jak mówiłem, nie wiem, jak tutaj co się drapie. Będziemy kombinować. Gra pierwsza. Aha, czyli całe to pole się drapie. I mamy tak plik. Plik po raz drugi. Aha, czyli mamy tylko 3 symbole na daną grę. Czyli w pierwszej grze pusto.
Tutaj mamy portfel. Dwa razy portfel plus sztabki złota bodajże. Teraz weźmiemy grę numer 6. Mamy portfel, świnkę i nie wiem, co tutaj jest trzeci symbol. No nie wiem, co to jest, no ale w każdym bądź razie są trzy różne. Gra numer 5. Tutaj też mamy różne. Pod czwóreczką też różne. I gra numer 3. O, tutaj mamy dwa razy. Tutaj mamy dwa razy. No ciężko określić, co znaczą te symbole. O, i mamy, słuchajcie, mamy. Czyli mamy tutaj wygraną. Zobaczmy, co oznacza ten symbol, czyli mamy tutaj zwrocik, mamy 3 euro. Zobaczmy w bonusie, ale podejrzewam, że nie będzie, także bonus pusty, ale mamy tutaj wygraną w wysokości 3 euro. Bardzo fajnie, także tak wygląda ta gwiazda. Na początek mamy trójeczkę, także super. Już wiemy, że odcinek nie będzie do końca na całkowity minus. Teraz zobaczmy osiemnastkę. Może tak zrobię, że tą legendę tutaj z boku zostawię, żebyście mogli widzieć. Gra numer 6. Tutaj trzy różne. Gra numer 2. Tutaj też różne. W tej grze również. No trochę taka zdrapka inna niż do tej pory widziałem. O, tutaj mamy dwa razy, co to jest w ogóle? Dwa razy pieniądze, czyli o, tutaj o 300 euro gramy. Zobaczmy, czy będzie trzeci raz. No niestety nie. I ostatnia gra. O, tutaj mamy różne. Zobaczmy bonus. I w bonusie pusto. Także mamy jedną zdrapkę wygraną, jedną przegraną. Bierzemy kolejną. Tutaj jest jakaś zdrapka, już nie wiem, gdzie ją zakupiłem, z numerem trzecim. Także drapiemy. Mamy świnkę, portfel i portfel.
O, tutaj mamy takie monety znowuż. O, i mamy znowu, ale super. Czyli mamy kolejny zwrocik. Nie wiem właśnie, czy te wygrane się mogą sumować. Nie wiem, czy te wygrane mogą się sumować, ale chyba tak w sumie, bo możemy wygrać 6, 9. Także możemy jeszcze tutaj coś wygrać. Szukamy dalej. Tutaj jak na razie różne. Tutaj również. I ostatnia gra. Tutaj również. Zobaczmy bonus. W bonusie pusto, ale super, mamy kolejną trójeczkę. Także dwie zdrapki wygrały, jedna przegrała. Przechodzimy do kolejnej zdrapki. Tutaj mamy zdrapeczkę z numerem 5. Tutaj mamy sztabki złota, świnkę i kartę. Gra numer 6. Mamy kartę, złoto i świnkę. Kolejna gra. W tej tutaj grze również różne są symbole. Tutaj gra numer 4 mamy taki plik, monety i monety. Gra kolejna mamy portfel, świnkę i kartę. Gra kolejna mamy monety, monety i mamy trzeci raz monety, także super, kolejny zwrot. Jak na razie same zwroty, ale zwrot też bardzo cieszy. Także mamy już trzecią zdrapkę wygraną, jedną przegraną. Co tutaj? Tutaj mamy wygrane. Ta zdrapka jest przegrana, tutaj żebyście widzieli legendę. I mamy ostatnią zdrapkę z numerem 22. Także zobaczmy. Mamy tak sztabkę, kartę i portfel. Tutaj mamy kartę, złoto i monety. Monety, portfel i świnka. Karta, świnka i świnka. Plik, świnka i monety, świnka, plik i monety. Także jeszcze mamy szansę w bonusie, a w bonusie niestety pusto. Także zdrapeczka z numerem 22 niestety okazała się przegrana, ale jeśli chodzi o wynik końcowy, to myślę, że nie ma tragedii. Tutaj mamy zdrapki przegrane, a tutaj zdrapki wygrane. Co prawda tylko zwrociki, ale fajnie, że po prostu nam się coś tutaj zwróciło. Niestety nie znaleźliśmy tutaj worka, ale będzie na pewno ku temu okazja, gdyż jeszcze na pewno zakupię tą zdrapkę, także będę jeszcze próbował znaleźć ten worek albo coś jeszcze większego niż te 30 euro. Także wkład w tą premierkę wynosił 15 euro. Udało mi się wygrać 9 euro, czyli minus 6 euro na minusie. Myślę, że nie jest taki Tragiczny ten wynik. Wygrały takie zdrapki jak 3, 5 z tej samej paczki, numer 19, a przegrały zdrapki z numerem 18 i 22. Także tak wygląda premierka tej zdrapki. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej zdrapce, czy Wam się podoba szata graficzna, wygrane i tak dalej. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. A teraz słuchajcie, przejdziemy do mojego bonusiku zdrapki polskiej, czyli zdrapka Boom 777. Tutaj oczywiście szukamy siódemek. Najlepiej trzech w jednym rzędzie, także zobaczmy, czy ten bonus coś tutaj nas podratuje. Gra pierwsza, siódemki brak. Gra druga również. Gra numer 3 również pusto. Pod czwóreczką również. Pod piątką również. Siódemek niestety jak na razie nie widać. Gra numer 6 również pusto. Teraz drapiemy siódemkę, mamy diament, korona, ananas. Także po tej stronie zdrapki puściutko. Przechodzimy na drugą stronę. Gra numer 8. Tutaj również pusto, pod dziewiątką również, pod dziesiątką również pusto, pod grą numer 11 mamy podkowę, gwiazdę, cytrynę, dwunastka wiśnie, dzwon, pierścionek. I zostały dwie ostatnie szanse, trzynastka, podkowa, korona, wiśnie i gra numer 14, złoto, garniec i pierścionek. Także niestety tutaj zdrapka polska nas nie podratowała, także jeśli chodzi o bonus, to jesteśmy na minusie 10 zł, a tutaj wygraliśmy 9 euro, czyli jestem na minusie 6 euro. Także tak wygląda premierka. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej zdrapce. Jeżeli odcinek Wam się podobał, no to standardowo poproszę łapeczkę w górze pod filmikiem. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!